Przyczajony Coop, ukryty kot.
Poczuj gniew prawdziwego kapitana Kamyka, oszuście!
Sam jesteś oszustem, ty tania podróbko!
Powiedzcie, po co my w ogóle kręcimy tę lipną scenę walki?
Lipną? To będzie najlepszy film o kapitanie Kamyku! Kapitan Kamyk i atak złowrogich klonów! To będzie hit!
Kit!
Jej! Mili, co ty robisz?
Zgłębiam tajniki harcerskich sztuk walki.
Psujesz nam cały film!
Jak dotąd to była najlepsza scena!
Mili, pokaż coś jeszcze!
Co jest, Kup? Dasz się pobić młodszej siostrze?
<laughs> Kup dostał łomot od młodszej siostry.
I mamy to na taśmie! <laughs>
Słuchajcie, a może o wszystkim zapomnimy? To chyba znaczyło, że nie.
Może Mili trenuje jogę? To ponoć bardzo wzmacnia.
Najlepsze kino akcji! Wątły dziesięciolatek dostaje łomot od młodszej siostry!
Co? Nie dadzą mi spokoju! Tato, chcę zapisać się na sztuki walki.
Jasne, Kup. Myślę, że za miesiąc odłożę na jakiś kurs.
Eee,
Najpierw trzeba uregulować rachunek za nowe krasnale.
miesiąc? Nie mogę tyle czekać.
Niech Mili cię podszkoli. Przecież chodzi na karate.
To prawda. Nauczę cię.
Nie ma mowy. Młodsza siostra nie będzie mnie uczyć.
Cóż, dojdzie rachunek za remont.
Hej, Kup! Jak tam relacje z siostrzyczką?
To, co się wydarzyło, to przypadek. I więcej się nie powtórzy. Dobra, pomyliłem się.
Zrób zbliżenie na twarz!
On zaraz zwymiotuje.
Eee, kiedy to się skończy?
Przypadek, tak?
To był pan kot!
Widzisz, jesteś taki słaby, że nawet z kotem nie masz szans. Spójrz za siebie! Wróbel chce cię oskubać z kieszonkowego! <laughs> Ale z ciebie tchórz!
Do potęgi!
Gorzej niż baba!
Jesteś żałosny!
Sama by mną nie rzuciła.
Trzy razy.
Pan kot musiał jej w tym pomóc.
To dzięki niemu wszyscy uważają, że Mili jest silna. Wiedziałem, że coś tu nie gra.
Hej, kiedyś mi mówiłeś, że twój dziadek był mistrzem kung fu.
Tak, był najsłynniejszym mistrzem w całym Hongkongu.
A więc możesz nauczyć mnie, jak mam się bronić przed panem kotem.
Ja? Cóż, <laughs> znam parę technik, ale...
Denis, cała szkoła myśli, że siostra mnie zlała.
Trzy razy.
Tu chodzi o moją reputację. Musisz mi pomóc.
W takim razie musisz zaakceptować moje metody. Umysł, ciało i dusza.
Umowa stoi, Denis.
Od tej pory mów mi mistrzu Denisie. Pamiętaj, musisz skupić się na swoim chi, wewnętrznej energii.
O.
Dobrze, a teraz spróbuj zabrać mi tę kulkę.
O, co teraz, mistrzu Denisie?
Nie wiem, właśnie tego miałeś nauczyć się na treningu. No cóż, idziemy. Słuchaj, każdy mistrz ma swój własny styl inspirowany ruchami jakiegoś groźnego stworzenia. Na przykład zachłannej wiewiórki, trzepoczącej mewy, psa przy hydrancie. Styl trzepoczącej mewy. E, kup. Styl zachłannej wiewiórki. Pies przy hydrancie.
Lorn, kamera jest cała?
A czy to ważne? Mamy już wystarczającą ilość materiału o tchórzliwym kupie.
Nakręcimy o nim serial.
Wyobraź sobie, że to są twoi rywale. Skup swoje chi. Rozwal tę deskę i pokonaj swój strach przed kotem. Brawo! Udało ci się!
Jeśli pan kot będzie podskakiwał, poczuje smak tej pięści.
Mm.
Panie kocie, nie boję się ciebie. Kapitan Kamyk! Ślina pana kota. Pomszczę cię.
Film nie jest jeszcze skończony, ale to nasze najlepsze dzieło.
O, nakręćmy zakończenie.
Nasza gwiazda!
Kapitan Kamyk! Ta zniewaga krwi wymaga. Denis, jestem w domu wymiany i tropię pana kota.
Moich technik możesz użyć wyłącznie do samoobrony. Kup! Kup!
Hej, zapchlony sierściuchu, wyzywam cię do walki. Co ty na to, twardzielu? Trzepocąca mewa! Zachłanna wiewiórka! Uciekająca mysz! Za chwilę zapoznam cię z tą miotłą! Zabójcza tuba!
Kup! Dziadku, co mam robić? Daj mi jakiś znak! Miejscowy biznesmen otwiera kino filmów karate?
O! Lubisz dobrą muzę?
Denis idzie!
Tylko bez paniki!
Trzymaj się, Kup! Już biegnę! No nie!
Denis!
Kup, dziadek wcale nie był mistrzem kung fu. On prowadził kino!
Co?
Nie uczył mnie, jak trenować, tylko opowiadał sceny z filmów.
Cóż, dałem sobie radę z deską i dam z panem kotem.
Co do deski, podpiłowałem ją, żebyś w siebie uwierzył.
Co tam się dzieje?
Nic nie widzę!
Podejdźmy bliżej!
Stary, spójrz! Walczą niczym ninja!
Spoko!
Załatwmy go.
No nie wiem, Kup.
Skupmy nasze chi.
Skupmy. Skupmy.
Pies przy hydrancie! Uuu. Mamy cię, panie kocie! Nareszcie wszyscy poznają prawdę.
Kup, co wy robicie o tej porze w domu wymiany?
Nie uwierzysz, co się stało, tato.
Chyba wiem, co się stało. Wielkie nieba!
Chłopcy, cieszę się, że przegoniliście włamywacza, ale następnym razem zostawcie to zawodowcom.
Musicie mnie nauczyć tych waszych ruchów.
Kup pokonał małego ninja.
No i jest teraz naszym bohaterem.
To ja go wytrenowałem.
Najważniejsze to skupić się na swoim chi i... A! O, Mili!
Dla ciebie, Kup, mistrzyni Mili. Właśnie ukończyłam mój przyspieszony kurs karate.
O nie, baterie padły. <laughs>